Krzysztof Zalewski jako nastolatek dowiedział się o poważnej chorobie mamy. Na jego oczach traciła siły, aż wylądowała na szpitalnym łóżku. W ostatnim wywiadzie opowiedział, co zrobił zaraz po jej śmierci. Jako początkujący wokalista oddał jej hołd w jedyny znany mu sposób. Piosenkarz bardzo chroni swoje życie prywatne, jednak wiadomo, że już za młody zmierzył się z bolesnym doświadczeniem. Gdy miał zaledwie trzynaście lat, dowiedział się o poważnej chorobie mamy. U kobiety zdiagnozowano guz mózgu. Pamiętam, że były ferie zimowe tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Pewnego dnia obudziłem się, krzyczę do mamy, jak co dzień rano, która jest godzina, a ona mi nie odpowiada. To był guz mózgu, który nie manifestował się wcześniej w żaden sposób. Nie było żadnych objawów. Na szczęście udało się ją odratować. Wycięli guz i przeżyła jeszcze prawie osiem lat, mówił w wywiadzie dla pani. To właśnie mama zachęcała go do rozwijania muzycznej pasji. Swoje pierwsze kroki w show biznesie stawiał w programie Idol. Już na początku kariery czekał go bolesny cios. Jego mama zmarła po wielu latach walki z chorobą. Ostatni czas spędziła przykuta do łóżka z paraliżem lewej części ciała. Krzysztof Zalewski wspomniał o chwilach zaraz po jej śmierci w rozmowie z Marcinem Mellerem. Mama piosenkarza odeszła, gdy ten dopiero zaczynał spełniać swoje marzenia o występach na scenie. Pierwsze chwile po jej śmierci były dla niego bardzo emocjonujące. W domu zebrali się wszyscy bliscy. Jak moja mama umarła, to wszyscy się pojawili tam i odprawili te wszystkie obrzędy katolickie i to było naprawdę takie piękne, bo to byli bardzo bliscy mi ludzie. Ale jak to się już wszystko wydarzyło, to ja chciałem zostać z nią sam. Oni nie chcieli mnie zostawiać. Ja ich poprosiłem, że ja chcę z nią zostać sam, wspominał. Dla młodego mężczyzny utrata rodzica musiała być ogromnym przeżyciem. W tamtej chwili postawił na doskonale znany sobie sposób wyrażania uczuć i komunikacji. Bez słowa położył się na łóżku obok mamy i puścił jeden z kawałków grupy The Doors. Moja mama dwa ostatnie lata spędziła na takim szpitalnym łóżku na środku mieszkania. Położyłem się koło niej i włączyłem Doorsów. Nareszcie nie trzeba pić się w metafory, bo rzeczywistość jest ciekawsza niż metafory, podsumował. Z samym odejściem mamy Krzysztof Zalewski długo nie mógł sobie poradzić. Z uwagi na początek kariery piosenkarz mógł odbiec myślami o rodzinnej tragedii w świat muzyki i obowiązków. Dopiero po kilku miesiącach nieobecność mamy naprawdę go uderzyła. Gdy w jego życiu prywatnym doszło do diametralnych zmian, Krzysztof Zalewski popadł w poważne kłopoty. To jest dziwne, ale tak naprawdę dotkliwie odczułem brak mamy pół roku później. To było tak odrealnione, że nagle jej nie ma. Mój mózg tego nie rejestrował. Później przypomniały mi o jej śmierci powtarzające się makabryczne sny. Chwilę później, jak mama umarła, rozstała się ze mną moja dziewczyna. Mówiąc szczerze, poszedłem w długą.
Przyszedł taki moment, że znalazłem swoje dno, przyznał. Obecnie gwiazdor wyszedł na prostą i sam założyć rodzinę. Od lat jest w związku z menedżerką gwiazd, Olgą Tuszewską. Para w dwa tysiące osiemnastym roku doczekała się syna, Lwa. Źródło, pani.